Cześć dziewczyny, cześć chłopaki. Dziś chciałbym Wam powiedzieć parę słów o wizerunku. Dla wielu osób wizerunek, czyli to, co na przykład o nas mówią, piszą, myślą inni ludzie, nie ma żadnego znaczenia. I ja się z tym zgadzam. Nie powinno mieć znaczenia, szczególnie w czasach, gdzie żyjemy w świecie hejtu. Ale są branże, są ludzie, są miejsca, gdzie to, jak wyglądamy, to jak nas odbierają, naprawdę ma duże znaczenie. No i prosty przykład, no idę do swojego przyszłego teścia poprosić o rękę swojej przyszłej żony. No to jak przyjdę w starym, naciągniętym podkoszulku, niedomyty, prosto z pracy, spocony, byle jak usmarowany smarem, no to wiadomo, że pierwsze wrażenie nie będzie najlepsze i te pierwsze wrażenie będzie ciężko, naprawdę ciężko zatrzeć. Trzeba naprawdę będzie nad tym długo pracować. A ubiorę garniak, umyję się, wyperfumuję, przyniosę kwiaty dla teściowej, dla teścia wiadomo coś lepszego, mocniejszego i jest super, prawda? Niewiele. Nawet dla Was. Mógłbym w tym momencie być w t-shircie, bo jest mi wygodnie, a nie robię tego, bo Was szanuję, dlatego ubieram garnitur do tego nagrania, mimo że na co dzień chodzę w t-shircie, bo tak jest mi wygodniej. No to na pierwszą linię idzie Akademia Czasu Dżentelmenów. Nie czuję się kompetentny, by opiniować to wideo, opiniować eksperta, który to prowadzi. Myślę, że każdy, kto szanuje siebie i szanuje swojego klienta, powinien to zobaczyć. Nie tylko menadżer, szef, właściwie każdy, kto ma kontakt z innymi ludźmi i chciałby, żeby ten kontakt pozostał jak najlepiej zapamiętany. Idźmy dalej. Samochód. Mówi się, że samochód to nierzadko przedłużenie męskiego ego. O, to będzie dobre określenie, ego. Czasami można go lekko podtuningować. Nie mówię o chamskim tuningu, gdzie cała wieś najpierw słyszy samochód, a potem dopiero go widzi, czy 15 tysięcy spoilerów, gdzie tylko się da, bo takie maluchy też widziałem. Chodzi o delikatnym tuningu wizualnym, jakim jest oklejanie samochodu, ozdobne oklejanie folią, które nadaje mu troszeczkę lepszy charakter, więc nasz ekspert na wideo dzisiaj krok po kroku Wam pokaże, jak samodzielnie dobrze to zrobić, nie musząc tego zlecać firmie. Można zrobić to samemu, całkiem fajnie to wychodzi. Polecam serdecznie to wideo. Teraz coś innego. Załóżmy, że chciałabyś przekazać coś światu, no i nie staniesz na środku marketu krzycząc: słuchajcie, ja uważam, że... Trochę głupie, prawda? Ale można to przekazać w inny sposób. Sposób taki, że bierzemy torbę bawełnianą na zakupy, na tym sobie robimy nadruk tego, co chcemy przekazać światu, co nam siedzi w głowie, co nam siedzi na wątrobie I przechadzając się po centrum handlowym, każdy, kto spojrzy na nas, od razu odczyta nasz przekaz. A jeśli przekaz będzie kontrowersyjny, zawsze można powiedzieć, nie, nie, ja taką torbę kupiłem, ona już taka była. Nic nie poradzę, taką torbę tylko mam. Więc nasz produkt, który polecam, to torby na zakupy z własnym, dowolnym nadrukiem. No i na koniec nie może zabraknąć humoru. Dziś niezawodny Man i Materna w starym, ale naprawdę pierwszorzędnym numerze o tym, jak się robiło reklamy w PRL-u. To jest naprawdę coś niesamowitego, to trzeba zobaczyć. Poza tym oczywiście nasza promocja i ciekawostka. Czy wiesz, że w Waikiki można zapłacić kryptowalutą Bitcoin? Tak, tak, prawdopodobnie jesteśmy chyba jedyną drukarnią w Polsce i jedną z niewielu na świecie, która obsługuje kryptowalutę jako formę płatności. Także zachęcam do zapoznania się z tym. Ja Ci dziękuję, że wytrzymałaś tak długo oglądając mnie dzisiaj i zapraszam do następnego biuletynu za 2 tygodnie. Trzymajcie się. Hej, cześć!